Sul, sul, Simomaniacy! Z tej strony SIMKADaga, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. Chciałabym Wam od razu na samym początku podziękować za pięćdziesiąt subskrypcji. Bardzo mnie to cieszy, cieszy mnie każda subskrypcja, każda łapka w górę, każdy miły komentarz pod moim filmikiem. Stworzyłam ten kanał właśnie z myślą o Was, Simomaniacy, aby każdy z Was mógł tu znaleźć coś dla siebie, od rozgrywki po budowanie. Z racji właśnie, że dobiliśmy te pięćdziesiąt subów, zmieniłam już nieco wygląd strony na Facebooku, na Instagramie, grupy na Facebooku oraz mojego kanału tutaj na YouTubie. Moi drodzy, przejdźmy teraz do tematyki tego filmiku. Jak co niedzielę, pewnie już zdążyliście zauważyć, że na przemian pojawiają się tutoriale z ciekawostkami. Dzisiaj wypada ta niedziela, w której akurat pojawi się tutorial. I jest to tutorial na budowanie lepszych dachów, a także na okna dachowe. Przejdźmy może sobie do pierwszego tematu, czyli do dachów. Moi drodzy, najważniejszą taką informacją, którą bym Wam chciała przekazać tutaj, jest to, że moim zdaniem na początku, kiedy budujemy domki, kiedy się uczymy ich budować, to najlepiej jest je budować jak najbardziej symetryczne. W sensie, jakby Wam to powiedzieć, żeby po prostu łatwiej nam się umieszczało też te y, dachy. Y, I tutaj już stworzyłam taki y, domek poglądowy, jeden. Tutaj już stworzę taki od razu duży, y, żeby Wam też coś tutaj pokazać. I to jest taki zwykły domek, który zapewne wszyscy na samym początku, grając w Simsy, budują. I dobrze, przejdźmy sobie najpierw do dachów w tych dwóch domkach. Tutaj możemy śmiało wykorzystać, najlepiej moim zdaniem by wyglądało gdzieś tutaj umieścić taki dwuspadowy dach. I chodzi o to, żeby te domki właśnie były jak najbardziej symetryczne, tak jak już Wam mówiłam, gdyż kiedy mamy na przykład niesymetryczne domki, czyli na przykład dajmy na to sobie tutaj coś na przykład takiego, może tutaj będzie wypustka na cztery kratki, a na przykład tutaj z drugiej strony będzie wypustka na przykład na Trzy kratki, o. Dobra. Czekajcie, coś tu, o, dobra, mam. I widzicie, tutaj chodzi o to, że teraz będzie nieco ciężej nam postawić tutaj jakiś tak w miarę dobrze dopasowany dach, bo o ile tutaj nam te trzy kratki by fajnie wyglądały, to kiedy jak już damy tutaj znowu z tej strony spojrzymy, to już tutaj nam brakuje. I kiedy poszerzymy go, no to jak widzicie tutaj z tej strony jest wszystko ok, jest dobrze. Znowuż z tej strony nie. Owszem, można zrobić tutaj też coś takiego, że na przykład damy na te trzy kratki i o, albo na przykład, o, dobra, dobra, czekajcie, już to mam, dobra. Tu na przykład na te trzy kratki, no a tutaj na przykład na te cztery kratki, no ale moim zdaniem to w dalszym ciągu nie prezentuje się dobrze, bo jak widzicie tutaj, no po prostu symetryczność naprawdę odgrywa bardzo ważną rolę, bo kiedy dom jest symetryczny, to też jest moim zdaniem nieco ładniejszy, ale każdy postrzega to nieco inaczej i każdemu odpowiada też coś innego. Dobra, przejdźmy sobie może tutaj. Po prostu też budując na samym początku, kiedy się uczymy grać w The Sims cztery, kiedy uczymy się budowy w tej grze, to właśnie symetryczne dachy bardzo nam w tym pomagają, znaczy symetryczne budowle domów pomagają nam w tworzeniu później tych dachów. <clears throat> W tworzeniu dachów, tak, dokładnie. I tutaj na przykład sobie damy taki daszek. O. I jak widzicie, to już wygląda całkiem fajnie. Tutaj mamy jeszcze takiego dynksa, taką strzałeczkę w tą stronę, którą możemy sobie obniżyć bądź powiększyć dach. Yy, I tutaj właśnie wygląda to w taki sposób. I moim zdaniem to się właśnie prezentuje całkiem fajnie, ale moglibyśmy tutaj dołożyć też na przykład coś takiego. I właśnie tutaj też bym chciała pokazać Wam jedną taką dość istotną rzecz, o której często na początku grania w The Sims cztery zapominamy. A mianowicie zobaczmy sobie, jak wyglądają tutaj te końcówki tych dachów. Tutaj mamy taką wystającą, a tutaj mamy taką ściśle przylegającą do ściany. Tutaj mamy również takie strzałeczki, y, w tych kątach dachów i kiedy je sobie wyciągniemy troszeczkę, to one tutaj nam się ładnie połączy z tym wystającym dachem i to też będzie wtedy wystające i to wtedy już wygląda o wiele lepiej, kiedy taki dach jest właśnie wystający, no bo nie ukrywajmy, kiedy jeden nam wystaje, a drugi ściśle przylega, no to to nie wygląda jakoś specjalnie cudownie, yy, tylko właśnie daje odwrotny efekt, że to nie wygląda ładnie. Dlatego tutaj warto jest naprawdę wyciągać te końcówki. No i tutaj mamy sobie taki zwykły domek, który na przykład ja pamiętam, jak za dziecka grałam jeszcze w The Sims trzy, zwykle budowałam, czyli to był taki kwadratowy dom, żeby po prostu mieli miejsce do spania i tak dalej, żeby gdzieś coś zjeść i tyle. O, i na przykład mamy tutaj. I też właśnie często popełniamy ten błąd, nawet na samym początku gry. Ja wiem, że dopiero na przykład niektórzy się uczą grać, dlatego też właśnie tworzę taki tutorial. Ym, tutaj on ściśle przylega nam z każdej strony do tych ścian. No i to wygląda moim zdaniem jak taka jedna wielka kupa trochę. Więc warto go sobie wyciągnąć. Jeżeli już uparliśmy się, że chcemy koniecznie takie domki budować, no to warto też na przykład tutaj stworzyć sobie takie jakieś wypustki. One też całkiem fajny efekt dawają w domkach. A to naprawdę jest chwila, żeby dodać sobie takie dwa daszki i tutaj wrzucić jakieś okna, więc to naprawdę wygląda też całkiem fajnie. Może i nie jest to aż tak fajnie by się nie prez-, tak fajnie się może tutaj na tym domku nie prezentuje to, jakby może prezentowało się tutaj na tym domku. <clears throat> I tutaj moim zdaniem już to wygląda jeszcze lepiej. O, i na przykład dać sobie takie wyższe nieco i tutaj o, skrócić to i widzicie, i to całkiem fajnie wygląda tutaj na tym domku. Na tym niekoniecznie jest to właśnie to, co ja bym wam chciała pokazać, nauczyć was. Ym, dobrze, teraz sobie przejdźmy do bardziej skomplikowanego domku. Może już tutaj sobie to zlikwiduję. O, dobra. I już mamy to. Dobra. I teraz bym wam chciała pokazać bardziej skomplikowany domek. Czyli na przykład zrobimy sobie tutaj coś takiego na trzy, na cztery i znowu na trzy. I cyk, tutaj takie fajne wejście do domku. I znów na cztery.
No. Yy, takie duże domki wbrew pozorom wydawają się być jakoś trudne, ale one naprawdę nie są zbyt wymagające. Yy, tak naprawdę są dość proste, bo i wtedy, yy, jakby to powiedzieć, yy, nie musimy dokładać zbędnych jakichś tam dodatków na ten dach, właśnie w postaci tych takich wypustek z tego dwuspadowego, które Wam wcześniej pokazałam. Tylko po prostu dach sam w sobie już jest ładny po prostu. Raz, dwa, trzy i cztery. O, dobra, i tu cyk. I widzicie, ten domek jest z każdej strony symetryczny. Czyli jeżeli tutaj mam wypustkę na cztery kratki, to z tej strony dokładnie w tym samym miejscu, jakbym je tutaj połączyła ścianą, mam też na cztery kratki z obydwu stron. I tutaj jest dokładnie ta sama sytuacja, że jeżeli tutaj mam na również cztery kratki, to z tej strony mam też wypustkę na cztery kratki i jak połączę je ścianą, to one są po prostu razem tworzą prostokąt, tak? I teraz przejdźmy sobie tutaj do góry. Jak tutaj by dach rozmieścić? Otóż, moi drodzy, yy, dajemy sobie na przykład tutaj taki dwuspadowy dach i przeciągamy go do końca tutaj tej drugiej wypustki. Po czym bierzemy sobie znowuż ten dach <clears throat> i dajemy sobie go do końca tej drugiej wypustki. I z drugiej strony robimy dokładnie to samo, czyli najpierw sobie tutaj go rozciągnę i przeciągam go na sam koniec tego. No i tutaj nam pozostało jeszcze to do zrobienia. Więc możemy sobie znów wziąć ten dach i po prostu go troszeczkę obniżyć, żeby on nam się tutaj fajnie wpasował w ten daszek. O, jeszcze troszeczkę. O. I widzicie? I moim zdaniem już to się prezentuje całkiem fajnie. Owszem, zamiast na przykład tutaj tego dachu, możemy sobie dać tutaj taki dach. Cyk. I jego wtedy sobie tutaj przeciągnę na przykład do połowy, skopiuję go sobie, obrócę i wrzucę go tutaj i połączył mi się w jedno. I nie zapominajmy o tym, że ten dach przylega nam akurat do ścian. Wszystkie oprócz tych dwóch spadowych przylegają nam do ściany, więc trzeba je troszeczkę rozciągnąć. I jak widzicie, już prezentuje się taki domek bardzo fajnie. Jest to już coś innego. I jak widzicie, wcale nie jest to takie trudne. Może chwilę nam to zajmie, ale naprawdę nie jest to jakoś bardzo trudne do zrobienia. Teraz przejdziemy sobie do drugiego tematu, a mianowicie do okien dachowych. I tutaj stworzę sobie taki troszeczkę większy, ale też taki jakiś prosty domek. Hmm, tutaj o na przykład na pięć, cyk. Tutaj też i pyk. O, i tutaj jakoś tak. Taki zwykły, prosty domek, żeby po prostu Wam pokazać mniej więcej, jak y, tworzyć takie dachy. Y, właśnie okna dachowe, tutaj chodzi o okna dachowe, tak, żeby tworzyć dachy, no. Y, żeby tutaj stworzyć jakieś fajne okna dachowe, pokażę Wam, jak to zrobić i pokażę Wam też, że nie jest to aż takie trudne. Y, jesteśmy w stanie naprawdę zrobić te okna dachowe w jakieś dziesięć piętnaście minut. No wiadomo, na samym początku na pewno może być trochę trudniej. Yy, dobrze. A więc teraz przejdźmy sobie tutaj. Stworzę sobie już od razu taki daszek i jego zrobię tak na jedną kratkę na razie. Rozciągnę go sobie tutaj do tego i ten może jeszcze troszeczkę podwyższę, o, bo chcemy też y, oczywiście, żeby tutaj nasz sim normalnie wszedł i żeby miał trochę tego miejsca i żeby to nie było zbyt niskie. Y, właśnie musi być to większe, jeżeli chcemy, żeby simowie nam y, wchodzili. Bierzemy sobie tutaj ten y, ścięty dach, y, taki zwykły, jednostronny i y, co ja tutaj robię? Aha. Y, tutaj robimy sobie go na jedną kratkę i przytrzymując shift skracamy mu tutaj tą górę. No i jak widzicie, tutaj mamy ten dach na raz, dwa, trzy kratki, ale z racji, że tutaj mamy taką tą dziurę i na przykład mi się ta dziura nie podoba, no to ją po prostu przeciągamy sobie ten dach, cyk, tutaj. I na przykład jeżeli chcemy jedno okno, w zależności ile chcemy tych okien, ja może zrobię tutaj z przodu takie y, dwa okienka.
I cyk, zrobię go tutaj z brzegu. I tutaj sobie to skopiuję. Kopiuj. I dam go sobie y, tutaj gdzieś przy brzegu. I teraz nie przytrzymując shifta skracam sobie tutaj to, a tutaj przytrzymując shift skracam sobie tutaj to. I y, tą tutaj dziurę łatam po prostu takim najzwyklejszym dachem, ale postawię go sobie gdzieś tutaj z brzegu, żeby po prostu go sobie dopasować, czyli na dwie kratki i na jedną kratkę. I teraz y, skrócę sobie tutaj oba boki. Cyk. I wezmę go, o, skopiuję, bo na drugą stronę też mi się przyda. I teraz muszę go wyciągnąć tutaj, ale widzicie, nie, żeby z tej strony też go nie wyciągać czasem, dlatego przytrzymujemy znowu shift i wyciągamy go możliwie tutaj w górę, żeby był w miarę równy tutaj z tym dachem. Ym, dobra. I teraz robimy yy, tak. Weźmiemy sobie znowuż ten dach i zrobimy go sobie na jedną. I tutaj go wezmę, przesunę. Cyk, skrócę mu tutaj ten boczek. Shift i cyk. I teraz go rozciągnę tutaj na całą długość. I dobra. I teraz, żeby tutaj właśnie one się fajnie połączyły, te okna, w sensie, że tutaj, żeby szło dalej taki dach właśnie, no to najłatwiejszym sposobem jest po prostu postawić sobie na początku tutaj przez ich środek taką właśnie jakby y, ściankę, tylko trzeba tutaj o te boki wykończyć jeszcze. O, i gotowe. I tutaj kładziemy sobie taki daszek na jedną kratkę. I cyk, rozciągam go na sam tutaj, o. I widzicie, tu już nam się fajnie to połączyło. Tutaj to możemy już sobie skasować w środku. Ok. I druga strona. Cyk, gotowe. Dobra. Dach mamy dalej? Mamy dalej do góry dach. Dobra. I teraz w zależności od tego, czy z tej strony też chcemy okno, czy nie, no to na przykład ja sobie wezmę już tutaj to, skopiuję i Pyk. I teraz <clears throat> zrobię to sobie przytrzymując Shift, skrócę. O, i na przykład u mnie będzie okno tutaj z przodu dwa, a z tyłu będzie tylko jedno. I wtedy tutaj to wezmę, skopiuję i wrzucę sobie tu. I znowu to skopiuję i wrzucę sobie tu. I teraz może tutaj to jeszcze mi się uda skrócić. Nie, z tej strony nie i z tej strony też już nie. Dobra. I teraz jak zrobić tutaj, żeby były te okna? A mianowicie musimy sobie tutaj na sam początek nałożyć y, takie szklane, y, szklany dach taki. I może być to taki zwykły, może być z tymi y, ozdobami y, czarnymi. Ja postawiam na taki zwykły i od razu tutaj przytrzymując sobie Shift wyciągnę go sobie i troszeczkę go sobie obniżę. I teraz kopiuję go i wrzucam go tutaj w to miejsce. I jak widzicie, tu już nam powstało takie jedno okienko. Możemy go jeszcze troszkę obniżyć. I tak, żeby właśnie on tutaj nam nie wystawało, więc może bardziej go podciągnę do góry. No. I teraz myślę, że jest chyba ok. O, albo tak troszkę na dół. No i teraz się prezentuje to całkiem fajnie. I tutaj zrobię znowuż to samo, czyli wrzucę tutaj i znowu to skopiuję i wrzucę je tutaj. I jak widzicie, to już jest, można by powiedzieć, że jest skończone. Ale ym, najlepiej jest jeszcze dodać tutaj jakieś obrzeże tego dachu. I nie wiem, na przykład my sobie weźmiemy tutaj to, takie nieco grubsze i pyk, zrobimy sobie, że niby tutaj te okna dachowe są, prawda? I od razu najlepiej jest to zrobić na całym dachu, żeby to też tak nie wyglądało, wiecie, yy, zbyt płasko. W sensie, że yy, zbyt brzydko, bo po prostu tutaj yy, jak zrobimy już to, no to tutaj z przodu nam już też się postawi taki, więc musimy już wtedy całość objechać tym. I jak widzicie, stworzyliśmy właśnie okna dachowe.
Nie jest to tak naprawdę w ogóle nic trudnego. Yy, owszem, na początku może się takie wydawać i zająć Wam trochę czasu, ale moim zdaniem praktyka czyni mistrza, więc naprawdę powinno być yy, już później wszystko ok. I jak widzicie, tutaj nasz sim może normalnie wejść, aczkolwiek grywalne czy to jest, no jak na zdjęcia to wydaje się być całkiem spoko, kiedy to trochę powiększymy. I do zdjęć jakiś tam na Instagrama czy gdzieś może być to całkiem fajny pomysł, aczkolwiek na dłuższą metę do rozgrywki może być to troszeczkę e, uciążenie, bo będziemy musieli grać po prostu z wyłączonymi e, ścianami, z całkiem opuszczonymi tymi ścianami. Gdzieś tutaj na dole możemy sobie postawić schody i sim naprawdę może wejść na spokojnie tutaj na tą górę sobie. Tak więc ode mnie to już będzie na tyle w tym filmiku. Widzimy się w kolejnym filmiku w poniedziałek. Będzie to najprawdopodobniej speed build jakiegoś domku weselnego, takiego wiecie, gdzie sim będzie mógł zorganizować wesele, z racji, że za niedługo, bo już osiemnastego lutego, jak dobrze pamiętam, gdybym się pomyliła, to poprawcie mnie proszę w komentarzach. osiemnastego lutego y, będzie premiera nowego pakietu do The Sims cztery, Ślubne Historie, y, na który naprawdę już nie mogę się doczekać. Y, I z racji właśnie takiej będziemy tworzyć sobie ślubną parcelę. Y, dobrze. Będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawicie coś po sobie w postaci łapek w górę. Jeżeli chcecie być ze wszystkimi filmikami na bieżąco, zachęcam Was do subskrypcji i do kliknięcia w dzwoneczek. Zapraszam Was też na moją stronę na Facebooku, na stronę na Instagramie i na y, moją grupę na Facebooku Simsiaki Simki Dagi. Ja już uciekam. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!